Florian Brożek przyjechał na dwudziesty siódmy Warszawski Festiwal Filmowy z filmem Złe wychowanie w reżyserii Malcolma Murraya.
Proszę bardzo.
Zagrał w nim główną rolę. Jest również jego scenarzystą. Złe wychowanie spod pióra Floriana Brożka to grany przez amatorów swoisty western, którego bohaterowie przedstawieni są z wielką empatią, w stylu, który zdradza, że reżyser karierę filmową zaczynał jako dokumentalista. W tym filmie każdy ma broń i pokaźną ilość marihuany, ale tak naprawdę nikt nikomu nie zagraża. Florian Brożek tworzy i mieszka na stałe w Stanach Zjednoczonych.